Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj chcielibyśmy sobie porozmawiać o, można powiedzieć, krótkim info podsumowującym wszystko, co będzie się działo dwudziestego czwartego listopada. Tak, bo na dwudziestego czwartego listopada została zapowiedziana kolejna gigantyczna aktualizacja. Nie wiem, czy nie największa pod względem ilości kontentu, który przyniesie i zmian. Ponieważ wiadomo, były duże zmiany map, ale właśnie map. I związał się z tym zwykle jeden content, czyli na przykład frakcja, czy po awalońskich była zmiana czarnych map, ale tutaj w tym Lands Awakened, czyli właśnie update'cie, który wpadnie dwudziestego czwartego listopada, mamy multum, multum zmian, o których rozmawiamy sobie teraz na różnych filmach. Jeszcze o wszystkich wam nie powiedziałem, także nie martwcie się, jeszcze będziemy sobie o tym rozmawiać, ale takie rzeczy właśnie jak zmiany, <laughs> czyżby, można zacząć od tej muzyczki. Yy, muzyka, linia melodyczna dla każdego miasta, dla walk, dla zbieractwa jakiegoś, tak dalej, tak dalej, dostosowująca się do tego, co aktualnie się dzieje na naszym ekranie. Także to jest jedna fajna zmiana. Ym, ale nie będę wszystkich wyliczał, bo tutaj jest tego za dużo. Ym, no, zmiany na przykład tego systemu z hideoutami, gdzie musimy zbierać takie, można powiedzieć, kule energii, które będziemy dostarczać do hideoutów, żeby je ulepszać. Czy na Opence ten P V E czy P V P, którzy, który po prostu ożywi na nowo czarne mapy. Jest tego tak dużo, tego kontentu, który ma się tam pojawić, jeszcze też go nie przejrzeliśmy, że naprawdę czarne mapy kilkukrotnie powinny zwiększyć liczbę osób, które je odwiedzają. No, przynajmniej tak to wygląda. Do tego zmiany na naszej tablicy, właśnie dodatkowe specki, dodatkowe bronie, całe drzewko właśnie rękawic. Do tego jeszcze mamy, co tutaj mamy jeszcze ciekawego, wizualne zmiany, jeśli chodzi o biomy, będą dużo, dużo ładniej wyglądać. Sezonowy, no to też będzie punktacja sezonowa, takie rankingi osobiste, które nam dają punkty i nagrody. Będziemy mieli jakieś udogodnienia na wyspach, że trzeba będzie dużo mniej klikać. Szybszy crafting, nie wiem, czy to jest dobra opcja, ale na przykład ulepszanie jakości będzie dużo, dużo łatwiejsze. Także jest tego sporo. Jeśli chcecie, możecie sobie poczytać. Link oczywiście w opisie zostawiam wam.
Nie wszystko jeszcze omówiliśmy, tak jak powiedziałem, będę po kolei starał się omówić jak najwięcej rzeczy, co mi pozwoli po prostu test serwer wam pokazać. Oprócz tego mamy jeszcze do obejrzenia krótki film, taki teaser, który będzie, no można powiedzieć, przybliżał nas do kolejnego update'u. A jakie napisy po angielsku? Chcieliście, żebym wam puszczał po polsku. Ciekawe, czy są. Są. O jacie.
It's been years now, washing up on this shore. But something feels different. It's coming from the land itself.
Mimo tego, że Albion nie ma zbyt dużo pikseli, to to nawet całkiem ładnie wygląda.
Our strength, our abilities,
O, są i rękawice, oczywiście.
all of it. Albion has awakened.
<laughs> Świetne. <laughs> Proste i świetne, tak wam powiem. <laughs> Także, także czeka nas już niedługo kolejny update. I cóż, więcej w tym momencie wam nie powiem. Czekajcie po prostu na kolejne filmy, bądź jeśli jesteście niecierpliwi, sami sobie wejdźcie na serwer testowy, sami poczytajcie sobie info i dowiecie się dużo, dużo więcej, co tak naprawdę będzie nas czekało w następnym, można powiedzieć, sezonie. No bo mniej więcej na kolejny sezon przypada właśnie ten update. No dobra, to by było na tyle. Taki krótki przegląd wszystkiego macie na jednej stronie. A już na następne dni oczywiście będą wpadać kolejne filmiki. Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku.